Cześć, siemanko, z tej strony KILERX PL. To jest mój pierwszy odcineczek, zagramy w Stick War Legacy. Pod ostatnimi filmami z innych gier było sporo wyświetleń i łapek w górę, więc dzisiaj nagram dla was kolejny odcineczek na moim kanale. Jeżeli wam się spodobał film, właśnie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarzyk, jak będziecie chcieli takich odcinków więcej z tej serii, piszcie mi w komentarzu koniecznie. Okej, dzisiaj sobie pogramy w tą grę. Gra jest ogólnie spoko. Jak chcecie ten link do tej gry lub coś takiego, to napiszę wam to napiszę wam w tym. W właśnie no to pewnie napiszę wam pewnie link w no, o, tu reklama po cięciu. No, jestem już po cięciu. Nie pamiętam dokładnie, na której mapce grałem, bo trochę grałem w tą grę. Chwila, bo... Dobra, to się widzimy może po cięciu właśnie. No siema. Jestem już właśnie po cięciu. Jednak tu się chyba nie da zapisać gry. To trudno. Jakaś historyjka jest. Dziwne. Gra jest dla mnie spoko. Oj, tu to nie wiem, co to jest. Nie pamiętam. Nie wiem, co to jest dokładnie, nie pamiętam, bo mi kolega mówił o tym, ale nie pamiętam. Dobra, jest ładowanie. Ok. A, to wiem, co to jest, dobra. Spoko, mam 520. Na razie. Idą. Idą, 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 idą. Atak. Dobra, to sobie kupię to i to. I jeszcze tych. Okej. Dawać ich. Dawać! Tak, dobrze! Atakować!
Atakować umarłych. Nie! Oni moich zabili! Zabili moich! Nie, ja to przegram. Przegram to. Dobra, więcej górników. Nie, przegram to, przegram to jak? Nie, ja to przegram, nie mam szans. Nie mam szans, ja to przegram. Dobra, odwrót. Nie ma co, odwrót na razie. Dostał. Nie! Zostaw to! Won od mojego pomnika. Zostaw. Atakować. Nie, nie moich górników. No. Czyli co, wygrałem. Dobra. Co ja tu mogę ulepszyć? Dobra. Tak. Ok. Dobra. Mam 385 zł. Wyłażą? Nie. Dobra. Co? Jak? O wy śmiecie! Za przeproszeniem! O wy kurde, nie! Odwrót! Ja nie dam rady, odwrót! Nie dam rady! No mówiłem odwrót! Kurde, no nie, ja to przegram. Nie, nie, ja to przegram. Nie, nie, nie. Poddaję się. Wyjdź.
Aha. Dobra. Graj. Tu będę pewnie robił klasyczna kampania. Dobra, kontynuuję. I okej. Graj. Pogramy sobie teraz na kampanii. Bardziej wolę kampanię. Okej. Do górnicy. Idą, idą? Na razie nie idą. Dobra. Górników i tych. A i tych jeszcze kupię. O, dobra. Jeszcze górników. I spoko. Okej, jeszcze nie atakują póki co. Nie atakują, muszę na nich mieć oko. Tu różnie z nimi, bo to różnie z nimi bywa. Z łobuzami. Dobra. 307, 395. Atakują, atakują, atakują! Atak! Atakować! Atakować ich, atakować! Kurde, please, atakujcie ich! No nie, nie, przegram to! Przegram to! Nie! Przegram to! Nie, nie, przegram, nie, przegram to, przegram to, jak nic, przegram to. Serio mówię, nie, nie, przegram to, przegram, przegram to. Może, nie, wygram. Nie, przegram. Przegram, przegram, a jak? Przegram już. Nie, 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 przegram. Jeszcze jednego. Nie, przegram to. Dobra, odwrót do bazy na razie. Atakować! Ha, dostałeś. Dobra, lecimy. Kupujemy. Jeszcze tych. No i to tyle na razie. Lecić na nich! Na nich! Ale dostał! <laughs> Widzieliście to? Nie! Przegram to! Przegramy! Dobra.
Nie, oni są lepsi. Dla mnie. Czerwoni są lepsi. Ja wam powiem jedno, oni są lepsi ode mnie. Czerwoni. I nie wiem, czy to wygram. O ty kurde. Heda! Nie. Dawaj go. Dobra, dobra. Atakuj, atakuj, atakuj. Ała. Kurde, dostał. Dostałem. Kupuję tych więcej, tego. Okej, i tych jeszcze. Okej, spoko, mamy dużo tych. Póki co będziemy mieli dużo. Nie, ja to przegram. Dobra, górników kupię. Okej. Okej. Nie, nie, ja to przegram. Ja to przegram. Przegram to dzisiaj. Okej. Górników mam dużo. To jest plus wielki. Dobra. Jeszcze tych. O, żeby było więcej. Kurde, zastrzelili jednego. Atakuj. Ich. Dobra, kupuję jeszcze. Żeby było jak najwięcej. Pim! Haha, o ty kurde. No nie, zabili go! Nie, ja to przegram. Więcej ich. Nie, nie, przegram to. Przegram to jak... Nie, przegram to na stówę. Na stówę to przegram. Dobra. Okej, górniku jeszcze. Górników, dobra. Tak, tych jeszcze, okej. I o kurde. Ale ich dużo. 13 chyba dopiero pokonałem. Albo to moi zginęli, albo ja ich pokonałem. Nie wiem dokładnie. Albo 13 pokonałem. Nie, nie dwu... A nie, bo to, że 12 chyba. Nie. Że moi chyba zostało, że moich 12 zostało.
10! O kurde. Dobra, nie. Kupuję, kupuję i tyle będzie na razie. Górników mam dużo, to nie potrzebuję. Dalej muszę więcej mieć tych, no, co atakują. Dobra. Okej. Górników. Dobra. Dwóch kupiłem i to jeszcze. Okej. Nie, odwrót do zamku, odwrót do zamku na razie. Dobra. Póki co nie atakują, jest spokojnie. Jest spokojnie, spokojniutko na razie. Nie atakują. Kurde, nie, znów. Okej. Tych i tych. Dobra. Okej. Ok. Dobra, jest spoko na razie, jest spoko, spoko, spokojniutko. Dobra, i atak. Atakować ich! Raz! Ale nie, górnik, powiem wam, że górników mam najwięcej. Dawać ich. Nie, nie, to przegram, oni są lepsi. Przegram to. Ja to już widzę. Ja to przegram. Dobra. Albo wygram. Nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. Nie, przegram to. Chyba. Nie, przegram. Na bank. Uwaga, wróg wezwał. Co? Posiłki wezwał! Ja mu dam! Okej. Strzelać. Na nich. Raz. I chyba ja to przegram.
Nie wiem, czy ja to przegram, czy wygram, ale hajsu mam sporo już. Dobra, nie kupuję tych, tych i tych o. Okej. Dobra. Nie, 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 ja to przegram, ja to przegram. Jak nic. Tak mi się wydaje chyba, że przegram. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, bo ja nie jestem pewny. Nie wiem jeszcze. Gincie! Wow. Nie! No! Nie! Nie, ja to przegram, ja to przegram, nie! Nie, nie, please! Dobra, nie, odwrót do bazy na razie, odwrót do bazy. Ale dostali. I następny dostał. Dobra. Oni się tu będą nawalają się. Okej. Dobra. A tak. To tak. Tych. Teraz. Tych, okej. Mogę atakować. Dalej. Będzie pewnie, będą, nie wiem, trzy filmy, no będzie kilka filmów z tego. Takich dużych. Nie wiem, czy będziecie to chcieli oglądać, ale mi napiszcie w komentarzu. Nie wiem, jeżeli wam się właśnie spodobał odcinek, to właśnie zostawcie łapkę w górę, jak wspominam. Jak wam się z tej serii odcinki podobają. Nie, no nie, nie. O nie, ciśnienie mi podnieśli. Dobra. Oni mi tylko ciśnienie podnoszą. Tak! Wygramy to pewnie! Chyba to wygramy. Nie wiem, ale... Nie wiem. Wygraliśmy to. Wygraliśmy to, mordeczki. Wygraliśmy. Dobra, mordy, to by było chyba już na tyle właśnie w dzisiejszym odcinku. No pewnie to już będzie chyba koniec odcinka. Jeżeli wam się spodobał właśnie odcineczek, zostawcie właśnie łapkę w górę.
Suba z dzwonem i komentarz. A jak będziecie chcieli takich odcinków więcej z tej serii, to właśnie napiszcie mi właśnie koniecznie w komentarzu. Jak widzicie, zdobyliśmy nowe, tak jakby poruszanie się, no wiecie, skok podczas ataku, na przykład blokadę, atak, poruszanie, nie? To zdobyliśmy właśnie nowe takie te. No i to by było chyba właśnie na tyle. Jeśli pod tym filmem, nie wiem, dobijecie 15 wyświetleń, nie wiem, jeśli będzie pod tym filmem kilka łapek w górę, no właśnie, jeśli będzie pod tym filmem kilka łapek w górę, no to nagrywam właśnie kolejny odcinek z tej gierki. No to co, no to do zobaczenia właśnie w kolejnych odcinkach. Cześć. No elo.